Czego nie wiesz? Zabrałam Dorotę do psychologa. Dorota? Ona po prostu postanowiła sobie, że będzie milczeć.
A ten psycholog też nie rozumiał?
Zapytał, w jaki sposób pokazuję córce, że ją kocham. Nie jestem zbyt wylewna, ale miłość to przecież nie puste słowa czy gesty. Może nie ma w tym czułości, ale jest miłość. Tak sądzę. Ukarać dziecko, którego nie urodziłaś? Z własnym na pewno jest inaczej. I nie trzeba wydeptywać ścieżki porozumienia, bo ta już jest. Przez krew właśnie.
Tak nie można.
A można oszukiwać, uciekać, kraść. Widziałam. Decyzje dotyczące Doroty podejmuję sama.
Prawda?
Mam nadzieję, że już jedziesz do domu. Odezwij się. Wiesz, co znaczy być matką? Trzeba być odpowiedzialnym, sumiennym. A ty, gdybym ci nie pilnowała, miałabyś w pokoju chleb. Kiedyś sama zrozumiesz, że miałam rację. Widzisz, jaka jesteś głupia? Głupia? Chodzi mi o to, że ja jestem dojrzałym człowiekiem, a ty jesteś...
Miałam być grzeczna, miła, zdolna.
Nikt nie żądał od ciebie ideału. Miałam cię chwalić za słabe stopnie, tak?
Nigdy nie byłam zbyt dobra.
Mnie też mama pilnowała, żebym codziennie grała. Mój świat zyskał jeden kolor więcej. Oszukiwać, kraść?
Nie kradłam. Przeszukujesz moje rzeczy?
Zmieniałam ci pościel.
Pożyteczna umiejętność pozwala uciec przed tymi, którzy chcą cię.